Strefy erogenne. Naukowe spojrzenie na wrażliwość ciała. Nasze ciało posiada złożony system zakończeń nerwowych, które są odpowiedzialne za różne reakcje na bodźce zewnętrzne. W różnych częściach ciała znajdują się obszary, w których zakończenia nerwowe są bardziej skoncentrowane. Obszary te mogą wywoływać różne reakcje sensoryczne, w tym przyjemne doznania podczas dotyku. Obszary te nazywane są strefami erogennymi. Czym są strefy erogenne z fizjologicznego punktu widzenia? Strefy erogenne to obszary skóry lub błony śluzowej, które są niezwykle wrażliwe ze względu na dużą liczbę zakończeń nerwowych. Są one częścią złożonego systemu, który jest połączony z układem nerwowym, hormonalnym i sensorycznym. Gdy obszary te są stymulowane, może to prowadzić do uwalniania endorfin i uczucia przyjemności lub komfortu. Mało znane strefy erogenne. Zazwyczaj ludzie mają tendencję do myślenia o pewnych obszarach jako głównych ośrodkach wrażliwości, takich jak szyja, usta lub plecy. Jednak ludzkie ciało ma o wiele więcej takich obszarów, o których nie wszyscy wiedzą. Drogi widzu, zasubskrybuj mój kanał z cennymi wskazówkami i ciekawymi historiami. Będę bardzo wdzięczny za Twój komentarz, ponieważ pomoże on w rozwoju kanału. Jednym z tych obszarów jest przestrzeń między palcami. Obszar ten jest bogaty w zakończenia nerwowe, ale często pozostaje niezauważony. Z naukowego punktu widzenia wynika to z faktu, że nasze dłonie nieustannie wchodzą w interakcję z otoczeniem, a układ nerwowy rozwinął wrażliwość, aby chronić te obszary przed urazami lub niekorzystnymi skutkami. Dlatego lekki dotyk lub stymulacja tego obszaru może powodować szczególnie żywe doznania. Jak prawidłowo pracować ze strefami erogennymi? Z naukowego punktu widzenia ważne jest zrozumienie zasad adaptacji sensorycznej i percepcji, aby prawidłowo stymulować wrażliwe obszary. Ludzkie ciało nie reaguje w ten sam sposób na każdy dotyk. Delikatne, powolne ruchy często wywołują silniejszą reakcję układu nerwowego niż ostre lub silne dotknięcia. Po pierwsze, powolna stymulacja. Powolny dotyk pozwala układowi nerwowemu lepiej przetworzyć sygnał i przekazać go do mózgu. Im wolniejszy i delikatniejszy dotyk, tym większy wpływ na percepcję sensoryczną. Po drugie, zmiana nacisku. Umiarkowana zmiana intensywności stymulacji pomaga dostosować zakończenia nerwowe i pozwala ciału reagować na każdy dotyk indywidualnie. Trzeci. Indywidualne podejście.
Każda osoba ma inny próg wrażliwości, dlatego ważne jest, aby zwracać uwagę na reakcję ciała podczas stymulacji. Na przykład, niektórzy ludzie mogą uznać lekki dotyk za przyjemny, podczas gdy inni mogą uznać go za zbyt intensywny lub niewygodny. Rola układu nerwowego we wrażliwości. Układ nerwowy odgrywa kluczową rolę w tym, jak ciało odbiera dotyk i inne bodźce sensoryczne. Zakończenia nerwowe znajdują się w całym ciele i przekazują informacje do mózgu, gdzie sygnały są przetwarzane i przekształcane w odczucia. Aby lepiej zrozumieć ten proces, istnieje kilka rodzajów receptorów odpowiedzialnych za percepcję dotyku. Mechanoreceptory. Receptory te reagują na nacisk, rozciąganie i wibracje. Znajdują się w skórze i odpowiadają za zmysł dotyku. Termoreceptory. Receptory reagujące na zmiany temperatury. Mogą powodować uczucie ciepła lub zimna. Nocyceptory. Receptory odpowiedzialne za odczuwanie bólu. Chronią ciało przed uszkodzeniem, przekazując informacje o potencjalnie niebezpiecznych wpływach. Wpływ psychologii na wrażliwość ciała. Rola stanu psychicznego danej osoby podczas stymulacji stref erogennych jest równie ważna. Badania naukowe pokazują, że nasz stan emocjonalny może znacząco wpływać na to, jak ciało reaguje na dotyk. Na przykład stres lub niepokój mogą zmniejszyć wrażliwość, podczas gdy relaks i komfort mogą ją zwiększyć. Składnik psychologiczny obejmuje również element zaskoczenia. Gdy stymulowany jest obszar, którego daną osoba nie jest świadoma, może to powodować bardziej intensywne reakcje emocjonalne. Inne wrażliwe obszary ciała. Oprócz przestrzeni między palcami istnieje wiele innych obszarów ciała, które mogą być wrażliwe na stymulację. Należą do nich: po pierwsze, skóra głowy. Dotykanie włosów i lekkie ruchy masujące na skórze głowy mogą powodować przyjemne doznania ze względu na gęstą sieć zakończeń nerwowych. Po drugie, szyja i ramiona. Obszary te mają również wysoką koncentrację zakończeń nerwowych i mogą być bardzo wrażliwe na masaż lub lekki dotyk. Po trzecie, dolna część pleców. Plecy, zwłaszcza ich dolna część, są często miejscem gromadzenia się stresu. Lekkie ruchy masażu mogą pomóc rozładować napięcie i przynieść przyjemne doznania. Czwarty. Nadgarstki i łokcie.
Chociaż obszary te nie są tradycyjnie erogenne, mogą być również dość wrażliwe ze względu na dużą liczbę zakończeń nerwowych. Znaczenie wzajemnego zrozumienia między partnerami. Jednym z najważniejszych elementów intymnej relacji jest komunikacja i wzajemne zrozumienie. Badania naukowe pokazują, że otwarty dialog na temat pragnień i preferencji znacznie poprawia interakcje między partnerami. Kiedy partnerzy rozmawiają o swoich potrzebach i odpowiadają na potrzeby drugiej osoby, pomaga to nawiązać głębszą więź emocjonalną i ma pozytywny wpływ na reakcję fizjologiczną organizmu. Konkluzja. Zrozumienie stref erogennych i układu nerwowego jest ważnym elementem w relacjach intymnych. Wrażliwe obszary, takie jak przestrzeni między palcami, mogą znacznie poprawić percepcję dotyku, jeśli są stymulowane we właściwy sposób, z poszanowaniem indywidualnych potrzeb i wrażliwości. Naukowe podejście do poznawania swojego ciała i ciała partnera może pomóc lepiej zrozumieć procesy fizjologiczne i poprawić jakość interakcji. Nie bój się eksperymentować i odkrywać nowych obszarów wrażliwości, ponieważ każde ciało jest wyjątkowe, a właściwe zrozumienie tych aspektów może znacznie poprawić relacje i intymne doświadczenia. Drogi widzu, przepraszam, jeśli w mojej historii były jakieś błędy. Nie mam dobrego mikrofonu, więc wideo zostało zdubbingowane przy użyciu sztucznej inteligencji. Proszę o napisanie w komentarzach, jakie błędy zostały popełnione, abym mógł je poprawić następnym razem.